Cześć, z tej strony Jakub Cyran, a to jest podcast Okiem Cyrana, czyli takie miejsce, w którym dzielę się swoim punktem widzenia. I to jest czwarty odcinek, ponieważ trzy nagrałem w marcu tego roku. No i podjąłem taką decyzję, że kontynuację będę robił, jeżeli będzie odpowiednia ilość pobrań tego podcastu, tych trzech odcinków. No i właśnie to się stało, stanęło się to, więc pora nagrywać dalej. I czwarty odcinek będę chciał potraktować trochę jak zweryfikowanie swoich słów z marca. Tam wtedy w tych odcinkach, które były nagrywane i opublikowane na początku pandemii, chciałem, żeby wybrzmiały dwie rzeczy. Pierwsza to, żeby nie panikować, a druga, żeby nie schodzić z cen. I myślę, że one dobrze wybrzmiały, bo podkreślałem to i w pierwszym, i w trzecim odcinku. No i niestety to, co obserwowałem na rynku, to te dwie rzeczy. Po pierwsze, że ludzie panikowali, a po drugie, że schodzili z cen, co zresztą jest mocno połączone. No i różne rzeczy można było zaobserwować. Na przykład agencja, która specjalizuje się w konsultacjach, nagle zaczęła realizować swoje usługi za darmo, albo przynajmniej tak komunikowała na rynku, emitowała reklamy płatne, że robią coś za darmo. Albo trenerzy, którzy no, słyną może z merytoryczności albo z wysokich cen, a nagle zaczęli robić szkolenia czy webinary po siedemnaście czy po sześćdziesiąt dziewięć złotych. Wyobraźcie sobie, że jednego tygodnia możecie kupić ich szkolenie za półtorej tysiąca, dwa, dwa i pół tysiąca za osobę, a nagle po miesiącu czy w kolejnym tygodniu, po, po niewielkim upływie czasu, nagle możecie kupić ich webinar za siedemnaście złotych albo ich półdzienne szkolenie za sześćdziesiąt dziewięć złotych. I co wtedy sobie myślicie? Hmm, jaki miły, wspaniały człowiek. Pomyślał, że mamy ciężko, więc obniżył cenę. Czy może, kurczę, to jak to tak? To jeżeli by dalej sprzedało za dwa tysiące per osoba, to by nie musiał tak mocno schodzić z ceny. Czyli możliwe, że jego wiedza tak naprawdę była wydmuszką. Sprzedawała się w dobrych czasach, no ale już kiedy sytuacja się zmieniła, to jest mu ciężko. Bo dlaczego nagle wartość tej wiedzy spada kilkudziesięciokrotnie? To jest zastanawiające i niepokojące. No ale też trzeba pamiętać o tym, że to kanibalizuje swoją wiedzę i swoje produkty, i swoje usługi, tak patrząc globalnie. Ja uwielbiam takie zadania, czy pracuję z klientami, czy, czy sam ze sobą nad swoimi produktami czy usługami, patrzeć z lotu ptaka. Czy mamy na przykład stu klientów w perspektywie roku, to ile oni wydadzą u nas i na jakie produkty, jakie usługi, jak to się będzie kanibalizować. Czyli jeżeli ktoś kupi półdzienne szkolenie za sześćdziesiąt dziewięć złotych, to czy się nie okaże tak, że no, no nie wyda tysiąc, dwa tysiące czy pięć tysięcy na jakąś inną usługę? Jeżeli ktoś kupi czyjąś książkę za kilkadziesiąt złotych, to czy nie zrezygnuje ze szkolenia na ten sam temat? I tak dalej, i tak dalej. Jak to sobie rozpiszemy i popatrzymy na liczby, wrzucimy je do Excela, to to jest przerażające, co się działo. No i tak szczerze mówiąc, to się wycofałem na kilka miesięcy. Nie odpaliłem żadnej reklamy, nie zrobiłem żadnego szkolenia, nie zrobiłem żadnego webinara. Czyli komercyjnie tam zrealizowałem kilka zleceń dla klientów, z którymi wcześniej już współpracowałem i mieliśmy no, umówione świadczenia. Trochę trzeba było je zmodyfikować ze względu na to, że trzeba było trochę offline'owych rzeczy przenieść do online'u i tak dalej, ale siedziałem i patrzyłem przede wszystkim. Spisałem sobie pewne założenia w marcu, w kwietniu, w maju. Cały czas tych notatek przybywało i patrzyłem, co się dzieje. No i to jest niesamowite, że jeden z tych trenerów, którzy robili webinary po siedemnaście złotych, teraz szuka pracy. I to nie chce horrendalnych pieniędzy. Kilka tysięcy wystarczą na umowę o pracę i on będzie już zadowolony. I, i to jest niestety jest takie przykre, że często działamy ad, ad hoc, że, że nagle pojawia się pandemia, nie wiemy co robić, to spróbujmy w ogóle zdobyć cokolwiek na chlebek. Niekoniecznie w sposób mądry, poukładany. Ja zawsze powtarzam prostą rzecz, że policz, ile musisz sprzedać, żeby zarobić na przykład milion złotych. I ile to musi być sztuk produktów i w jakiej cenie. Jak sobie na przykład zrobisz takie zadanie, że sprzedać książkę za sześćdziesiąt złotych, to ile tej książki musi się sprzedać, żeby mieć w ogóle przychód milion. Już tam nie mówię o zyskach, ale przychód milion złotych. I okazuje się, że to będzie chyba kilkanaście tysięcy. Tak? No bo milion podzielić na sześćdziesiąt, no to nie odpalę sobie teraz kalkulatora, bo zakłócę sobie działanie super wydajnego mikrofonu, który widać, że, że działa niesamowicie fajnie. No ale to czy ja jestem w stanie sprzedać te kilkanaście tysięcy książek? Ja, jako Jakub Cyran, na pewno bym nie był teraz w stanie sprzedać, chyba że wrzucając do Biedronek, czy, czy uruchamiając reklamy na Facebooku, LinkedInie i tak dalej, po kosztach, czyli że robię sprzedaż i mogę się pochwalić, że oj, mam bestseller, ale niestety ten bestseller nie przyniósł mi pieniędzy, a jestem zwolennikiem, że wolę mniej działać, wolę mniej sprzedać, ale więcej zarobić. Ja bardzo lubię te chińskie przysłowie, kasa na koncie to kasa na koncie i naprawdę to jest coś, co, co weryfikuje moje wiele pomysłów. No i teraz jeżeli sobie przełożymy, to ile webinarów za sześćdziesiąt dziewięć złotych, czy półdziennych szkoleń, czy właśnie webinarów za siedemnaście złotych, czy szkoleń całodniowych za sto dwadzieścia musimy sprzedać, żeby zarobić konkretną sumę, konkretną kasę. Jeżeli sobie tak weźmiemy na kartce, rozpiszemy, to się okazuje, że działania są bez sensu.
Jeden z właśnie z, z webinarów komercyjnych, który robiłem, no to zrobiłem kilka razy drożej niż inny trener, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu wiedziałem, że, że to ma odpowiednią wartość. I teraz nie chodzi o to, żeby się chwalić, bo trochę tak to chyba zabrzmiało niecelowo, ale żeby naprawdę zastanowić się, dlaczego, nie wiem, moja stawka godzinowa wynosi sto złotych, dwieście złotych, pięćdziesiąt złotych. Czy troszeczkę tak, bo było dobrze, czy faktycznie za to mi się coś przekłada? Czyli, że na przykład ktoś wyda na usługi mojej firmy, czy na produkty mojej firmy dziesięć tysięcy złotych, na tym zarobi, czy straci? A jeżeli zarobi, to ile? A jeżeli straci, to ile? Bo może te usługi, te produkty powinny kosztować sześć tysięcy złotych i wtedy obie strony byłyby zadowolone. A może sześćdziesiąt? I jeżeli znamy taką realną wartość swoich produktów, usług, tego, co, co dajemy, to nagle, gdy przyjdzie pandemia, to się nie przestraszymy i nie zrobimy przeceny dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo to jest trochę bez sensu. Bo gdyby teraz rozrysować na kartce, jak wyglądała ta pandemia, to faktycznie w kwietniu, w marcu firmy się przestraszyły i zaczęły ciąć różnego rodzaju wydatki, zastanawiali się, co, co zrobić, w którym kierunku iść i była widoczna taka ostrożność wydawania budżetów. Ale w maju, w czerwcu to wróciło całkowicie do normy w większości branż. No oczywiście, jeżeli naszymi klientami są linie lotnicze, no to można to było, no, no nie podnieśli się, jakby, <laughs> tak brutalnie mówiąc, ale jeżeli mamy całą gamę branż, no to w czerwcu już było całkowicie normalnie. I teraz głupie decyzje, nieprzemyślane, spontaniczne, w marcu, w kwietniu mogły na lata ubić nam firmę. I przykładem właśnie jest ten jeden z trenerów, który szuka teraz pracy. No po prostu umowę o pracę. I to jest z jednej strony smutne, a z drugiej strony to było całkowicie do przewidzenia. Dlatego tak bardzo chciałem, żeby te odcinki moje pokazały się w marcu, żeby ktoś posłuchał, żeby nie panikować i nie ścinać cen, bo minęło kilka miesięcy i co? Jeżeli zeszliśmy z dwóch tysięcy na sto złotych, to co teraz powiemy klientom? Ej, wróćmy na dwa tysiące? No nie. Nie wiem, czy kojarzycie taką markę Yves Rocher. To są francuskie naturalne kosmetyki. I tam była taka sytuacja, że co chwila były promocje pięćdziesiąt procent. Czyli tam przypuśćmy żel pod prysznic kosztuje trzydzieści, ale realnie można było kupować za piętnaście złotych.
No i teraz w twoim umyśle, drogi potencjalny kliencie, jeżeli przez ostatnie dwa lata kupowałeś tylko i wyłącznie za piętnaście złotych, to czy ta cena trzydzieści złotych dla ciebie jest realna, czy ona jest tylko jakaś taka gdzieś tam podana, ale niekoniecznie to jest realna wartość tego produktu. No i, i żeby też tak z nami nie było, nie? Że, że my to normalnie dwa tysiące, ale gdy przyjdzie coś do czegoś, to za sto złotych zrobimy, bo to jest po prostu niszczenie swojej firmy na lata, możliwe, że już nieodwracalnie. Bo jeżeli ktoś jest w stanie robić coś za darmo, za siedemnaście złotych, za sześćdziesiąt dziewięć złotych, to później dlaczego dwa tysiące? I, i to też jeszcze pokrywa się z tym, co bardzo często lubiłem mówić na różnego rodzaju wystąpieniach, żeby budować firmę w taki sposób, żeby jeden miesiąc pracy firmy dawał nam dwa miesiące życia bez żadnego przychodu. Tak? Czyli przepracujemy sobie rok, to dwa lata możemy odpoczywać. Przepracujemy sobie dziesięć lat, to dwadzieścia kolejnych lat możemy zupełnie w ogóle nie pracować. No jeżeli byśmy się tego trzymali, to co wtedy nam to daje? To, że gdy pojawia się pandemia, to możemy powiedzieć, dobra, to sobie pięć miesięcy przeczekam z boku i popatrzę, to sobie rok przeczekam z boku i popatrzę. Nie będę świadczyć usługi dziesięć razy taniej, bo nie potrzebuję teraz mieć jakiegoś tam niewielkiego zastrzyku gotówki, ryzykując, że, że po prostu ubiję wartość swojej firmy w oczach konsumentów, w oczach klientów, w oczach kontrahentów. Więc chciałbym, żeby z tego odcinka wybrzmiało to, że trzeba ustalać wartość swoich produktów, która jest realna. Jeżeli sprzedajemy, nie wiem, konsultację, co jest taką najprostszą rzeczą, bo to jest no, rozmowa, która może trwać na przykład godzinę. Czyli jeżeli sprzedajemy godzinę konsultację, to czego one mają kosztować pięćdziesiąt złotych, sto złotych, dwieście złotych, pięćset złotych, tysiąc złotych, cztery tysiące złotych za godzinę? Jaką wartość dostarczamy? Czy to jest jakaś motywacja, która potrwa kilka chwil po naszej rozmowie i tyle? Czy pomagamy na przykład przestawić flow działającej firmy i nagle ktoś wyda nasze konsultacje pięć tysięcy złotych, ale zrobi pięćdziesiąt tysięcy w ciągu kwartału. Jak tak realnie widzimy, co nasze usługi, produkty robią klientom, to, to nagle dużo łatwiej jest nam ustawiać cenę. Jeżeli jesteśmy, na przykład szkolimy restauratorów, czyli ktoś, kto ma stworzyć swoją pierwszą restaurację i nagle wydając u nas dziesięć tysięcy na konsultację, jest w stanie uniknąć kosztownych błędów, oszczędzić co najmniej dwieście tysięcy w skali roku, jesteśmy w stanie to udowodnić, no to jaki byłby sens ścinać wartość tych konsultacji z dziesięciu tysięcy na, nie wiem, trzy tysiące? Zresztą też trzeba pamiętać, Kto jest naszym klientem? I teraz, jeżeli na przykład naszymi klientami są członkowie zarządu, to oni naprawdę nie potrzebują darmowych konsultacji, czy webinaru za siedemnaście złotych, czy za sześćdziesiąt dziewięć złotych, dlatego, że ich stawka godzinowa jest dużo większa. I oni powiedzą, okej, dobra, fajnie, obejrzę sobie webinar dwugodzinny, tylko że ja w tym czasie to mogę zrobić mnóstwo fajnych rzeczy, które zarobią mi pieniądze. Więc takie schodzenie z cen, robienie za darmo, czy, czy, czy za prawie darmo jest z tak wielu poziomów bezsensowne, że bardzo przestrzegam przed tym dalej. Jest taka fajna książka, ja teraz pewnie zaszeleszczę i mój, mój montażysta podcastów będzie niezadowolony, ale jest taka książka wydana przez pewnie wydawnictwo, <laughs> jak to zwykle bywa. Akurat o, Harvard Business Review poleca, ale to chyba on to tego nie wydał, a może wydał. Projektowanie propozycji wartości. To jest taka książka, która pomaga nam przejść przez te wszystkie aspekty i rozumieć, co dajemy, komu dajemy, jakim grupom docelowym i tak dalej. I myślę, że jeżeli posłuchaliście tego odcinka, już tam mówię kilkanaście minut, no to wejdźcie sobie teraz do jakiegoś tam tania książka kropka p l czy innego Empiku, czy może akurat tylko w sklepie Harvard Business Review, możliwe, że tylko tam można to kupić. I kupcie projektowanie propozycji wartości i przepracujcie to, bo moim zdaniem to, co dzisiaj jest, a nagrywam ten podcast we wrześniu dwa tysiące dwudziestego, to jest pięknie. Ale w ciągu roku, dwóch bezrobocie wzrośnie kilkukrotnie, myślę, że dojdzie do dwudziestu procent, że ta dwumiesięczna panika, pandemia, która była, to to jeszcze nic w porównaniu do tego, co nadejdzie. Dlatego bardzo moim zdaniem ważne, istotne jest dalej pracowanie nad wartością swojej firmy, nad stworzeniem takiej mapy z lotu ptaka. Przychodzi stu klientów, co kupują w perspektywie roku, jaka jest ich ścieżka. Możemy sobie posegmentować tych klientów na tych, którzy kupili i dalej kupują, kupili i już nie kupują, albo nigdy nie kupili i zastanowić się, co możemy zrobić. Jeżeli na przykład sprzedajemy produkty czy usługi za kilka tysięcy złotych i dziewięćdziesiąt procent osób nam odpada, to może zróbmy jakiś produkt tańszy, żeby te kilkadziesiąt procent mogło coś kupić i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo dobry moment na taką strategię, rozpisywanie i planowanie, no bo jeszcze jest dobrze i, i pewnie wrócimy do tego odcinka za, za kilka lat i zobaczymy, czy moje przewidywania się spełniły. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku bezrobocie jest na poziomie sześciu, sześciu i pół procenta. Faktury są płacone na czas, mnóstwo leadów wpada non-stop, nie czuć w ogóle paniki.
Więc jest bardzo dobrze. Jak będzie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego? Podejrzewam, że, że będzie dużo, dużo, dużo gorzej. I jak my wykorzystamy ten czas? Bo to też jest tak, że w marcu, w kwietniu, jak niektórzy z nas zostali zamknięci w domach, a właściwie pewnie większość w naszej branży, to jakie mieliśmy cele i założenia? Co zrobimy teraz? O, teraz to podszkolę język, poczytam książki, będę gotować. No i po kilku dniach, czy, czy może kilkunastu, jak byliśmy dość wytrwali, to to się zmieniło już nasze oczekiwania i założenia. Dlatego warto jest teraz podjąć decyzję, ok, dobra, pracuję nad strategią działu sprzedaży, w ogóle całego, całej linii produktowej w naszej firmie i tak dalej. Tak w notatkach widzę, że mam <laughs> miejsce, aby wstawić swoje ulubione przysłowia. No i nie wszystkie te przysłowia są grzeczne, ładne, także no ja może to powiem, a wy najwyżej tego nie słuchajcie. Ale takie trzy przysłowia, powiedzenia. Doskonałość jest kwestią następnych pięciu minut. Postaraj się, by następne pięć minut było prawdziwą petardą. Czyli też nie chciałbym, żeby to przerastało na nas wszystkich. To, że musimy nagle zrobić wielkie strategie, obliczyć wartości, ale jak możemy następne pięć minut wykorzystać, żeby było petardą? Bo tylko to sprawi, że za te faktycznie dwa lata będziemy w zupełnie innej sytuacji. Kolejne przysłowie to sraj lub zwolnij nocnik. Czasami niepotrzebnie bawimy się właśnie w firmy, które nikomu nie robią dobrze. Ani klienci nie są zadowoleni, ani my jakąś na tym nie zarobimy. Tak naprawdę zajmujemy komuś miejsce niepotrzebnie, więc zastanówmy się, w którym kierunku iść. I faktycznie ten trener, bym powiedział, co za trener, ojej, to byłaby tragedia, bo oczywiście w strategii ja mam wpisane, że jestem bardzo pozytywną osobą i teraz nie chodzi o wyniki kowida, ale ten trener podjął decyzję, że się wycofuje, że nie będzie robił webinarów za siedemnaście złotych i bardzo dobrze, pójdzie na umowę o pracę, będzie realizował, może przyniesie więcej dla gospodarki, dla rynku, dla swoich klientów, a właściwie jednego klienta więcej zysku. To tak na koniec, żeby jeszcze wybrzmiała ta jedna rzecz, może powtórzę. Wykorzystajmy ten czas, aby zaprojektować firmę z lotu ptaka, wszystkie lejki produktowe, może jakiś nowy produkt za, do innej grupy albo do segmentu, który u nas był do tej pory zaniedbywany. Może trzeba stworzyć w ogóle nowe linie produktowe, jest, jakby jest nie tylko stworzyć i zaprojektować, jak, <laughs> jak to sama nazwa mówi, ale też zastanowić się właśnie, czego nie było. Ja też bardzo lubię takie Czy, czy kupiłbyś książkę za trzysta złotych? Ciężko. Jakby jesteśmy przyzwyczajeni, że książka kosztuje trzydzieści kilka złotych. Jak ktoś wypuszcza książki za sześćdziesiąt dziewięć, czy na przykład Michał Szafrański, albo za osiemdziesiąt dziewięć, teraz Marcin Iwuć, to to są drogie książki. Ale wyobraźcie sobie kurs wideo, czy kurs online, że masz ośmiotygodniowy program nauki czegokolwiek, czy programowania, czy gotowania, czy czegokolwiek, no to czy trzysta złotych to byłoby dużo? Mało, moim zdaniem bardzo mało. I, i obiekcje by nam się nie włączało, że to jest wysoka cena, bo, no bo kurczę, nie oszukujmy się, nie? To jest, to jest, jak porównamy sobie koszt, nie wiem, studiów, M B A, książek, czegokolwiek, nagle się okazuje, że ta wiedza, którą zdobędziemy za trzysta złotych, to jest to atrakcyjna oferta. A ile czasu poświęcimy na przygotowanie książki, a ile na przygotowanie kursu, my jako autorzy? I nagle się okazuje, że kurczę, faktycznie, żeby zarobić ten milion złotych, o którym wcześniej mówiłem, to nagle okazuje się, że wcale nie musimy mieć niesamowitych produktów, usług, jakiejś wielkiej ilości ich sprzedanych. Wystarczy dobrze ustalić cenę i żeby ona była miarodajna do tego, co oferujemy. Nie? Czyli łatwiej sprzedać tysiąc kursów za tysiąc złotych i mieć milion, niż sto tysięcy e-booków za dziewięć dziewięćdziesiąt. Dlatego, że po pierwsze grupa docelowa, a po drugie koszty pozyskania klienta. Jeżeli ja sprzedaję kurs online i tak naprawdę kolejna licencja, czy już jakby nie liczymy tych wszystkich kosztów platformy, stworzenia, przygotowania, ale to czy kupi sto czy sto jeden osób, to ta sto pierwsza osoba kosztuje nas dosłownie kilka złotych. Czyli na pozyskanie tej osoby możemy wydać, jeżeli kurs kosztuje tysiąc złotych, pięćset, sześćset, spokojnie. To będzie jeszcze zdrowa metryka, czyli w porównaniu sześćset złotych do pozyskania klienta versus, no nie wiem, jak sprzedajemy e-booka za dziewięć dziewięćdziesiąt, teraz chyba V A T na e-booki zmalał na szczęście do ośmiu procent, bo wcześniej wynosił dwadzieścia trzy procent. To już w ogóle było bez sensu, bo jedna czwarta od razu odpadała nam na, no, na podatki. Dodatkowo też potrzebujemy platformy, która przyjmie płatność. Czasami przy bardzo niskich kwotach sprzedaży płacimy na przykład złotówkę od każdej transakcji. Czyli w wypadku e-booka za dziesięć złotych to jest już prawie dziesięć procent. Czyli to jest dziesięć procent, a jeżeli to jest dziewięć dziewięćdziesiąt cena e-booka, to jest prawie dziesięć procent. Jak sobie to wszystko podsumujemy, to się okazuje, że po prostu na poziomie kartki ten pomysł całkowicie odpada, bo jest bezsensowny.
Czyli róbmy rzeczy, które czasami nie były dla nas atrakcyjne, czyli planowanie, strategia, liczenie, liczby w sprzedaży, w budowaniu firmy są niesamowicie ważne i nie odkładajmy teraz. Czasami najbliższe pięć minut ma dla nas największe znaczenie i czasami jak nie czujemy się, że jesteśmy kompetentni w czymś, to po prostu zwolnimy miejsce komuś innemu. Ja się z wami teraz już żegnam, ale następny odcinek mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej wartościowy niż ten. Ten był taki mocno przegadany, bo chciałem wyrzucić z siebie to, co przez pół roku u mnie się zbierało i gnieździło, więc no, to był może trochę taki mm, bardzo opinio, nie twórczy, ale bardzo taki odcinek, w którym wyrażałem dużo swoich przypuszczeń, gdybań, obserwacji, a w przyszłym będę chciał pokazać wam, co w pierwszym tygodniu września należy zrobić, żeby zarobić.